Drugi etap cyfryzacji.
Realizujemy zadania, których od nas oczekują mieszkańcy i inwestorzy.
Otwarcie dworca w Złotnikach po rewitalizacji.
Ten dworzec z tym węzłem naprawdę wygląda i nowocześnie, i okazale.
Galeria Sztuk Różnych.
Plany są oparte o ideę, żeby nasz syn, który miał piętnaście lat temu poważny wypadek, wrócił do normalnego życia.
dwadzieścia cztery godziny na dobę, przez siedem dni w tygodniu i z każdego miejsca na świecie. Dzięki nowej e-usłudze można wysłać wnioski o koordynację sytuowania projektowanych sieci uzbrojenia terenu do Powiatowego Ośrodka Dokumentacji Geodezyjnej i Kartograficznej w Poznaniu. Ośrodek przystąpił jako jeden z pierwszych w kraju do drugiego etapu cyfryzacji.
Sens wdrożenia e-usług jest tylko wtedy, kiedy mamy scyfryzowany zasób. U nas stopień cyfryzacji jest bardzo wysoki i praktycznie sto procent dokumentów możemy udostępniać przez internet.
Średnio w ciągu roku urząd przyjmuje ponad dwadzieścia tysięcy zgłoszeń prac geodezyjnych, blisko trzydzieści tysięcy wniosków o udostępnienie różnego rodzaju dokumentów i materiałów z Państwowego Zasobu Geodezyjnego i Kartograficznego, wydając dziesiątki tysięcy wypisów i wyrysów z ewidencji gruntów i budynków.
Widać tutaj, że jeżeli się myśli w perspektywie dalekiej, to jest perspektywa wielu, wielu lat, to w pewnym momencie się jest przygotowanym do zastosowania nowych narzędzi. Dzisiaj dysponujemy tymi narzędziami i realizujemy zadania, których od nas oczekują mieszkańcy i inwestorzy.
Wartość planowanego przedsięwzięcia na etapie zawarcia umowy z Urzędem Marszałkowskim wynosiła ponad dwa miliony złotych przy osiemdziesięciopięcioprocentowym dofinansowaniu ze środków unijnych. Wzrost cen usług spowodował, że powiat zdecydował się na wsparcie projektu ponad milionem złotych ze środków własnych. W Złotnikach odbyło się oficjalne otwarcie zrewitalizowanego budynku dworca kolejowego. W obecności zaproszonych gości uroczystego przecięcia wstęgi dokonali marszałek województwa wielkopolskiego Marek Woźniak, starosta poznański Jan Grabkowski, członek zarządu Kolei Wielkopolskich Mikołaj Grzyb oraz wójt gminy Suchy Las Grzegorz Wojtera.
Dworzec w Złotnikach, największy obiekt kolejowy na terenie naszej gminy. Inwestycja poprzedzona dużą inwestycją związaną z budową węzła przesiadkowego i przebudową ulicy Dworcowej. Łączna wartość to dziesięć milionów złotych. No i dzisiaj ten dworzec z tym węzłem naprawdę wygląda i nowocześnie, i okazale, i przy okazji oczywiście pokazuje, jak można ratować zabytki.
Gdyby nie Unia Europejska i tego typu polityka władz regionalnych, byśmy w życiu takich pięknych miejsc nie mieli. To byłaby ruina. I chwała za to samorządom, że dbają o te ruiny, że powstają węzły przesiadkowe.
Rewitalizacja starego dworca, który został dostosowany do potrzeb zarówno pasażerów, jak i funkcji społecznych, bo i biblioteka, i miejsce dla Straży Gminnej, a znajduje się na terenie węzła przesiadkowego, bo również na ten cel gmina uzyskała środki finansowe.
Projekt rewitalizacji budynku dworca kolejowego w Złotnikach realizowany był przy udziale unijnego dofinansowania w wysokości prawie trzystu siedemdziesięciu tysięcy złotych. Wartość całego przedsięwzięcia wyniosła blisko trzy i pół miliona złotych. Po modernizacji budynek został zaadaptowany na potrzeby siedziby Straży Gminnej, biblioteki oraz poczekalni dla pasażerów Poznańskiej Kolei Metropolitalnej.
Instytut Skrzynki zaprasza do udziału w konkursie na przepisy kulinarne Niepospolite propozycje kulinarne, tradycja i współczesność, edycja potrawy na wigilijnym stole. Więcej informacji na stronach powiat kropka poznań kropka p l oraz smaki powiatu poznańskiego kropka p l. Dom Pomocy Społecznej w Lisówkach zaprasza dziesiątego i jedenastego grudnia od dziesiątej do osiemnastej do odwiedzenia punktu informacyjnego w Centrum Handlowym King Cross Marcelin w Poznaniu przy ulicy Bukowskiej. Pracownicy D P S u udzielą szczegółowych informacji o świadczonych usługach i procedurze przyjęcia. Powiat poznański wraz z Komendą Miejską Państwowej Straży Pożarnej w Poznaniu realizują program edukacyjny z zakresu bezpieczeństwa pożarowego Wygraj czujkę tlenku węgla. Szczegóły na stronie powiat kropka poznań kropka p l.
W Poznaniu przy ulicy Garbary pięćdziesiąt otwarto nowe, wyjątkowe miejsce dla miłośników sztuki, koneserów i kolekcjonerów – Galerię Sztuk Różnych. Ma to być miejsce przyjazne dla twórców i promujące artystów z Poznania i powiatu poznańskiego.
Plany są oparte o ideę, żeby nasz syn, który miał piętnaście lat temu poważny wypadek, wrócił do normalnego życia. Dzisiaj jest otwarcie wystawy i akurat Obrazy są namalowane przez, powiedzmy sobie, bardzo do, dojrzalsze osoby, ale liczymy, że dzięki ich przykładowi za jakiś czas będziemy mieli wystawy dzieł ludzi młodszych, dużo młodszych albo bardzo młodych, nie tylko z Poznania, ale również z powiatu, z okolic Poznania. My mieszkamy blisko Mosiny, blisko Puszczykowa. Liczymy, że te wszystkie miejscowości też w jakiś sposób wezmą, no, w jakiś sposób udział w tym, co, co tu się mogło dziać. Tym bardziej, że my nie chcemy pieniędzy za to.
Otwarcie nowej galerii zainaugurowała wystawa malarska Koła Lekarzy Malujących Wielkopolskiej Izby Lekarskiej Stanisław Lem w stulecie urodzin.